W Niepublicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej Diagnostyka Kutno wykonujemy badania rezonansem magnetycznym m.in. głowy, jamy brzusznej, kręgosłupa i stawów. Prawidłowe rozpoznanie problemu zdrowotnego jest naszym priorytetem. Dzięki temu nasza staranna diagnoza pozwala wybrać nam najlepszy wariant leczenia. Zobowiązuje nas to do ciągłego doskonalenia zarówno naszego zespołu, jak i urządzeń.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Natalia Gackowska. Dziś mamy 12 dzień czerwca. Imieniny obchodzą Jan, Mieczysława i Onfury. W dzisiejszym Pulsie Regionu. Po 20 latach starań nastąpiło uroczyste otwarcie Kutnowskiego Hospicjum Stacjonarnego. W Kutnowskim Domu Kultury Uniwersytet Dziecięcy zakończył rok szkolny. 27 czerwca w Kutnowskim Domu Kultury odbędzie się spektakl Pół na pół. Zysk ze sprzedaży biletów zostanie przeznaczony na wsparcie dzieci z autyzmem. Zbliża się 11. festyn na Ludowo w mieście Róż. Dziś nastąpiło uroczyste otwarcie hospicjum stacjonarnego w Kutnie.
Tak, 95 rok, początek działalności, najpierw tylko domowe hospicjum, potem taka inicjatywa pani Kasi Kowalewskiej, żeby zacząć zbierać środki na budowę stacjonarnego, bo czasem rzeczywiście opieka w domu nie jest możliwa, trzeba to robić stacjonarnie. No i wiele lat zbierania i ofiarności ludzi, no i potem przygotowania zakupu tej działki. Wszystko to jakby było po kolei realizowane po to, żeby dzisiaj stanąć przed tym pięknym budynkiem. Miejsc leżących 11 jest w naszym hospicjum, przy czym ono dopiero zacznie działać, jak znajdzie się finansowanie. Szczęśliwie dla nas NFZ ogłosił kontrakt na stacjonarne hospicja i zgłosiliśmy się. Zbiegło się to zresztą z czasem przygotowania do tego otwarcia. 6 trzeba było złożyć ofertę, złożyliśmy ofertę. Czekamy na wynik. 28 czerwca zostaną ogłoszone wyniki, kto będzie ten kontrakt miał. Niestety nie ma tylu kontraktów, ile jest chętnych, ale no liczymy na to, że może to się uda. I wtedy od 1 sierpnia, gdyby się udało, zaczynamy funkcjonować z hospicjum stacjonarnym. Ale nawet jeśli nie będzie tego kontraktu, to i tak przenosimy się tutaj do tej siedziby, bo jesteśmy hospicjum domowym i mamy takie zaplecze, które tutaj wymaga też i posiadania takich miejsc, gdzie przyjmuje się chorych, gdzie przyjeżdżają pielęgniarki, lekarze, gdzie funkcjonuje stowarzyszenie. W tej chwili mamy stabilny zespół składający się z lekarzy, z pielęgniarek, z rehabilitantek, psychologów, terapeutów zajęciowych, nawet jest Opiekun medyczny, są osoby, wolontariusze oczywiście, którzy w jakiś sposób stanowią zespół. To już jest zespół osób, które się rozumieją. To widać było przy organizacji chociażby tych obchodów. Nie jest nas wiele, a udało się nam jakoś wszystko zrobić. Wydaje mi się, że to idzie jakby samo. Samo, bo jesteśmy właśnie tym zespołem, który się rozumie, który wie, jakie są cele i umie je realizować.
To hospicjum wpisuje się w wielką historię, która zaczęła się w Londynie. Dołączamy do tej wielkiej historii, która tutaj staje się teraźniejszością. Ufam, że ci wszyscy, którzy dotąd towarzyszyli temu dziełu, będą towarzyszyć nadal, bowiem potrzeby będą wzrastać. Czynione dzieła będą wymagały większych środków, ale wydaje się, że nie ma piękniejszego dzieła, jak dzieło czynione drugiemu człowiekowi.
W Kutnowskim Domu Kultury odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego Uniwersytetu Dziecięcego prowadzonego przez Muzeum Regionalne w Kutnie.
Jeśli chodzi o Uniwersytet Dziecięcy, to jest projekt autorski Muzeum Regionalnego w Kutnie. Działa już od 7 lat. W tym roku, mimo trudnych warunków, bo jak wszyscy wiemy, w tym czasie muzeum jest remontowane, jest rewitalizacja Pałacu Saskiego, zajęcia musiały odbywać się w szkołach, czyli pracownicy muzeum musieli uczyć dzieci w placówkach szkolnych, co było dla nas naprawdę skomplikowane troszeczkę przy takiej dużej liczbie dzieci. Bo ja tylko dodam, że w tym roku uczestniczyło 532 studentów dziecięcych, 8 szkół, 31 nauczycieli. To jest dość duża liczba mimo tak trudnych warunków. Natomiast jeśli chodzi o zajęcia, to odbywały się w formie wykładów, warsztatów, z wykorzystaniem multimediów, różnych pomocy naukowych. Z jakich dziedzin? Historia, historia sztuki, przyroda, etnografia, a nawet edukacja regionalna.
Fundacja Inkubator Innowacji Społecznych organizuje spektakl w Kutnowskim Domu Kultury. Mowa o sztuce Pół na pół z udziałem Piotra Polka i Piotra Szwedesa. Zysk z wydarzenia zostanie przeznaczony na wsparcie dla dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu.
Wydarzenie przede wszystkim ma charakter charytatywny, to znaczy spektakl, który organizujemy 27 czerwca o godzinie 19:30 w Kutnowskim Domu Kultury z udziałem wybitnych polskich aktorów Piotra Polka i Piotra Szwedesa jest jednym z wydarzeń, jednym z ważniejszych wydarzeń, którego cały zysk z biletów przeznaczymy na cel charytatywny, to znaczy dla Fundacji Pro Aperte, która wspiera dzieci autystyczne.
Gdzie i kiedy możemy zakupić bilety?
Bilety są do zakupu, można kupić bilety w kasie Kutnowskiego Domu Kultury, albo bezpośrednio w kasie, albo też online. Tak jak Kadek sprzedaje wszystkie bilety, tak przy zakupie większej ilości biletów istnieje możliwość jeszcze negocjowania ceny. Natomiast dodam, że w cenie biletu jest przewidziane po spektaklu spotkanie z aktorami.
Pomagamy dzieciom i potrzebujemy też wsparcia mieszkańców, więc zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ten właśnie czas, żebyście byli z nami i żebyśmy mogli wspólnie zrobić coś dla osób, które tego potrzebują. Bardzo serdecznie zapraszamy, bo my gwarantujemy świetną zabawę, doskonały, właściwie taki rodzaj też przeżyć estetycznych na najwyższym poziomie. O to chodzi aktorom. Sami mówią we wszystkich wywiadach, że zależy im na dużym formacie sztuki i dają z siebie wszystko, bo szanują po prostu widza, więc zapewniamy dużą jakość za odpowiednią cenę, no a jeszcze możemy dzięki temu zrobić coś dla innych, więc serdecznie zapraszamy w imieniu fundacji.
No i zachęcamy przede wszystkim też. Wyszliśmy z założenia, że nie na zasadzie panda, tak, tylko chcielibyśmy coś dla mieszkańców, którzy chcą wesprzeć dzieci autystyczne, dać coś w zamian, stąd też pomysł na spektakl.
Już 30 czerwca odbędzie się 11. Festyn na Ludowo w mieście Róż. Zbliża się festyn na Ludowo w mieście Róż. Jakie atrakcje będą czekały na mieszkańców?
W tym roku będzie to 11. Festyn na Ludowo w mieście Róż, organizowany przez Muzeum Regionalne w Kutnie i Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Kutnowskiej. Festyn został podzielony na trzy części. Pierwsza to będzie część taka artystyczna, gdzie na scenie zaprezentuje się 6 zespołów pieśni i tańca z różnych miejscowości. Druga to będą pokazy i warsztaty przygotowane dla mieszkańców, dla dzieci. Będzie można spróbować swoich sił w toczeniu naczyń na kole garncarskim. Będą też elementy z wikliny, warsztaty z rzeźbiarstwa, a także będzie ręczny warsztat tkacki, na którym uczestnicy będą mogli własnoręcznie wykonać pasiak.
Czy są przewidziane imprezy towarzyszące?
Tak, oczywiście odbędzie się kiermasz sztuki ludowej i rękodzieła artystycznego. Zaprezentowana zostanie nasza rzeźba kutnowska, sekcja artystyczna z Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej, malarstwo, hafty, biżuteria artystyczna wykonywana z koralików. Oprócz tego w tym roku też podczas festynu będziemy mieli warsztaty nauki tańca ludowego. Zostaną one poprowadzone przez Zespół Pieśni i Tańca właśnie z Opoczna. Będziemy uczyć się kujawiaka i oberka. Tegoroczną gwiazdą festynu będzie zespół Prymaki z Białegostoku. Jest to 11-osobowa grupa śpiewająca piosenki białoruskie.
I od 19 też zapraszamy na zabawę ludową. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Kutna i powiatu, przybyłych gości na 11. już festyn na ludowo w mieście Róż, który odbędzie się 30 czerwca w godzinach 14:20 w miejscu właśnie w Parku Traugutta w Kutnie.
To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Po krótkiej przerwie reklamowej zapraszam na prognozę pogody i program Trzy Pytania do. Dziś naszym gościem jest Jagoda Kubiak, reżyser Kutnowskiego Teatru Amatorskiego imienia Aleksandra Fredry. Zapraszamy.
Salon sprzedaży Fachowiec znajduje się w Kutnie przy ulicy 29 listopada 51. Posiadamy największy wybór podłóg laminowanych, winylowych, drewnianych i materiałów wykończeniowych. Oferujemy szeroką gamę drzwi wewnętrznych i zewnętrznych. Znajdziecie u nas Państwo karnisze, rolety, moskitiery oraz parapety, systemy tarasowe i materiały elewacyjne. Świadczymy kompleksowe usługi, profesjonalny pomiar i montaż. Dysponujemy własnym transportem. Prowadzimy sprzedaż ratalną. Salon Fachowiec zaprasza.
Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem UDT. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, HDS-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego 18. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do 80% kosztów. Ośrodek Szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego 18 Kutno. Zapraszamy.
W nocy zachmurzenie małe w całym regionie. Temperatura 19 stopni w Kutnie, 21 w Łowiczu i Łęczycy. Ciśnienie wyniesie 1002 hektopaskale. W dzień przeważnie słonecznie, temperatura 33 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1001 hektopaskali. W nocy zachmurzenie małe, temperatura 21 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1001 hektopaskali.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Trzy pytania do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Jagoda Kubiak, instruktor teatralny, Kutnowski Amatorski Teatr imienia Aleksandra Fredry.
Bardzo ładnie.
Witamy serdecznie.
Witam też widzów, witam Państwa.
Mamy do Pani trzy pytania, one są ukryte w tych kopertach. Można wybrać kolor, chociaż nie do końca Pani wie i tak jaka tam jest kategoria w środku, ale można wybrać.
No nie wiem. To znaczy kolejność wybieram.
Tak.
Mhm. No tą niebową najpierw.
Niebieską, ja będę mierzyła czas, 2 minuty. Pierwsze jest z cyklu prywatne. Co w prywatnym, wolnym czasie lubi Pani robić? Jeśli chodzi Pani do teatru, to na co najchętniej?
Mhm. Przede wszystkim w wolnym czasie najczęściej chodzę na próby, <laughs> których zorganizowanie jest dosyć pracochłonne, kłopotliwe i nie zawsze wykonalne, dlatego że część tych członków mojej grupy to są ludzie zawodowo czynni, pracują. W związku z tym skrzyknięcie ich nawet na próbę, już nie mówię o spektaklu, bo też bywają problemy z tym, no jest naprawdę trudnym zadaniem. A poza tym, no oczywiście chodzę na spektakle takie, które ktoś przygotował, tak, na przykład do teatru Krystyny Jandy, która tutaj tak często przez władze naszego Domu Kultury jest ustawiana ze swoim spektaklem, z którym przyjeżdża, profesjonalnym, wspaniałym, że on jest zaraz blisko naszego występu jakiegoś, no w ogóle nie mają litości nade mną ci ludzie z Domu Kultury, ale naprawdę nigdy nie było jakichś uwag negatywnych na razie, że robimy coś takiego uwłaczającego teatrowi w ogóle.
Mhm. Nie ma czasu. A jeżeli już Pani chodzi do teatru, to umie się Pani tak tam zrelaksować, czy to nadal pojawia się gdzieś tam ta lampka instruktora i tak od strony technicznej Pani ogląda spektakl?
To znaczy trochę też na pewno, czasem wręcz nieświadomie to się robi, ale przede wszystkim za chwilę się zapomina o tych technicznych sztuczkach, które mogą być używane.
Mhm.
Ja się staram z moimi pracować tak, żeby jak najmniej takich sztuczek było. Dlatego, że No jest też takie przekonanie aktorów profesjonalnych, że czasem szkoła aktorska zabija taką spontaniczność.
Mhm.
Ja tego nie chcę tutaj ruszać. I wolę, żeby oni byli spontaniczni, żeby też sami przeżywali to, co grają, a nie udawali kogoś na siłę. Tak jest.
A pani ulubiona sztuka teatralna?
W ogóle?
Nie, tak, w ogóle. Taka, do której pani wraca i obejrzała już ją nawet kilka razy.
Ponieważ wydaje mi się, że słusznym jest takie stwierdzenie filozoficzne zresztą, że człowiek jest istotą ludyczną tak najbardziej. Ludyczną to znaczy istotą jego jakby egzystencji jest też wesołość, śmiech, radość.
Mhm.
Stąd te nasze ścieżki tam też oscylujące wokół komedii. I no, wydaje mi się, że taką sztuką, którą najbardziej, najwcześniej lubiłam, była Zemsta Aleksandra Fredry. I człowiek, który w tej chwili gra w tej mojej grupie teatralnej, oj, tu zaraz wejdą lata, Matko Boska. No ale w każdym razie, który gra rejenta w Zemście, jak Państwo przyjdziecie, ponieważ jesienią gramy Zemstę w nowej odsłonie, gra rejenta, to będąc chyba w 8 klasie, czy tam w 7, nie wiem, szkoły podstawowej, ponieważ ja tam uczyłam w Trójce po studiach, on był 15-latkiem i grał rejenta też, do tej pory mi to wypomniano, tak?
Mhm.
Wąsy mi przykleiła takie czarne 15-latkowi, jak ja, no tak było, faktycznie musiał tak.
A to nie była historia, która wtedy ta sztuka się nie odbyła, bo chyba gościliśmy tutaj na naszej kanapie. Wtedy kiedyś za czasów dzieciństwa, że ta zemsta się wtedy jakoś została odwołana i potem...
To gościliście Państwo innego bohatera tej zemsty, granej też, ale to już później była grana ta zemsta, Bartka.
Mhm.
Bartek Sawicki gra w mojej zemście nie regenta, tylko Papkina.
Papkina, okej.
A wracając jeszcze do tego, o czym mówiłam, że ta ludyczność tutaj się sprawdza, wydaje mi się, na widowni. Bo przecież gdzie to jest, gdzie to by było możliwe, żeby zapełniać salę w takim niewielkim w sumie mieście, tak?
Mhm.
Ludźmi, którzy mają naprawdę bogatą ofertę koncertów. No w tym Domu Kultury już się dzieje, że już nie powiem strach powiedzieć, ale rzeczywiście bardzo dużo i na przykład od 8, jak się tam człowiek umawia na jakieś zajęcia, czy przychodzi, to już jakieś grupy ciągną młodzieży. Jak ja wracam koło 20 na przykład, ale to nie znaczy, że cały dzień mam próby, ale w różnych czasach czasem wygląda, że trzeba te próby zrobić w różnym czasie, to bez przerwy jakieś grupy ciągną do tego Domu Kultury. Natomiast zainteresowanie teatrem nie jest takim prostym zajęciem. Natomiast na te sztuki, które przygotowujemy, wydaje mi się,
To już wybiegamy trochę do pewnie następnego pytania, więc ja już sobie pozwolę przerwać i przejdziemy do drugiego, bo pani mi odpowie jeszcze zanim zadamy pytanie.
dobrze,
Dobrze. Ja poproszę.
to jest
Kategoria zawodowa. Kutnowski Teatr Amatorski powstał w 2015 roku. Jest pani jego pomysłodawczynią.
w 1815?
Nie, 2015.
Dobrze, dobrze.
Nie, aż tyle nie istnieje. Skąd pomysł na, powiedzmy, zagospodarowanie teatralne dorosłych w naszym mieście? Jak to się zaczęło i dlaczego właśnie imienia Fredry?
No to właśnie bardzo dobrze się łączy z tym, o czym mówiłam. Z tą ludycznością ludzkiej istoty, to znaczy, bo mówi się, że człowiek to jest homo faber, tak? Człowiek pracy. Nawet mówiło się homo sovieticus <laughs> kiedyś, czyli tutaj jakby tę linię reprezentujący. A homo ludens to jest jakby przekonanie, że człowiek w dużej części dąży do radości, do śmiechu, lubi to, lubi u innych, lubi to powodować. I ta prawda o człowieku, wydaje mi się, że legła u podstaw tego, że wybieramy komedię. I stąd Fredro jako patron, stąd grane przez nas rzeczy, to znaczy zemsta, to znaczy utrapienie, może mniej komediowa rzecz, ale też humorystyczne sceny znajdowały się.
Mhm.
No i Damy i Huzory to jeszcze Fredro. I oczywiście to jest ostatnia rzecz, Mieszczanin szlachcicem, czyli męczymy Moliera teraz.
Mhm. Ale jak to się zaczęło w ogóle w tym 2015?
Następna będzie Skąpiec. Zaproponował mi pan dyrektor Radosław Rojewski, ponieważ prowadziłam taką grupę teatralną w Uniwersytecie Trzeciego Wieku.
Mhm.
Żeby zagospodarować właśnie dorosłych tutaj, bo były grupy przedszkolne, był Puszek, tak, była Dominika miała grupę młodzieży, a właściwie dorośli nie byli jakby reprezentowani, no i stąd się urodziło. A w ogóle dlatego, że pan dyrektor był na naszym przedstawieniu, wtedy jeszcze z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, gdzie prowadziłam grupę moralności pani Dulskiej. Natomiast ten osobnik to jest właśnie ten uczeń 15-letni, któremu te włosy czarne przyklejałam. On mi wmawia w tej chwili, że to było na butapren klejone, a nieprawda wcale, bo by dzisiaj tu nie miał skóry. No w każdym razie to się zaczęło tak, że miałam tę propozycję, no i trzeba było czymś zacząć.
I wtedy cała ta grupa z uniwersytetu przeszła po prostu?
Nie, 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 nie.
Nie.
No stamtąd odeszłam i tutaj stałam się jakby pracownikiem Domu Kultury, czy jakby członkiem tej bandy, ja to tak nazywam, bo przecież tam jest sama młodzież.
Kulturalnej.
I ja nie wiem, co ja tam robię. Babci tam się zachciało. No ale jestem, to jestem. No w każdym razie jest bardzo sympatycznie i wydaje mi się, że tak takie są koleżeńskie i nawet serdeczne stosunki. No i właśnie trzeba było jakąś ekipę zebrać, ponieważ, no nie wiem, gdzieś się tam pojawiały w jakichś gazetach lokalnych informacje o tym, że taka grupa powstaje. Pierwszy się objawił na takim jakby castingu, na takim spotkaniu Bartek, ten, który tutaj był u Państwa.
Mhm.
I ponieważ on kiedyś, on do tej pory nie może tego zapomnieć, ja tego nie pamiętam zupełnie, że coś tam się, no być może coś się wydarzyło, że nie zagrali, bo faktycznie były takie przymiarki i on właśnie tak jakoś do tej pory to <laughs> pamięta.
Mhm.
Czyli Bartek jest moim uczniem, Grzesiek jest moim uczniem, on, no i tak, byłym uczniem. I teraz znaleźli się w tej grupie i to są takie osoby. Jest jeszcze Weronika, która chodziła też do trójki. Tak ściągają ci, którzy kiedyś wcześniej no, z jakichś przyczyn nie spełnili tych swoich marzeń, jakiegoś tam oczekiwania.
Mhm. A ilu aktorów liczy grupa teraz?
To nie jest, to są ruchome piaski. Nie jest tak, że jakaś grupa stała i tylko z nimi się pracuje. Oczywiście są tacy, którzy pojawiają się we wszystkich przedstawieniach, bo są już jakby związani i oni związani sentymentalnie, ale też i talentem i tym, że czują bluesa, że tak powiem, i lubią to robić. To jest właśnie Krzysiek, to jest Bartek, Weronika, ale jest też grupa taka, która się zmienia.
Mhm.
Dlatego, że dobieramy odnośnie kolejnego projektu. Kolejny spektakl i dobieramy innych.
To my dobieramy kolejne pytanie, ostatnie już.
Dobra.
Zaskoczenia. Czym kieruje się Pani przy wyborze tytułów dla swoich aktorów? Czy jest tu jakiś klucz? I czy chciałaby Pani kiedyś jednocześnie stworzyć jakiś spektakl i w nim zagrać na scenie?
<laughs> To znaczy scenariusze do wszystkich spektakli kolejnych, które tworzymy, jednak muszą powstawać. Ja je tworzę za każdym razem. Dlatego, że na przykład jest za duża bariera taka, jeżeli chodzi o Moliera, XVII-wiecznego, tak, twórcę. Bariera też językowa. I teraz przedstawienie litera w literę, literalnie tak jak jest na przykład u Moliera w Mieszczaninie Szlachcicem, czy w Skąpcu, czy w innych sztukach, mogłoby być pewnego rodzaju barierą. Także tutaj jakieś tam, ale oczywiście z pełnym szacunkiem dla autora i nie majstrowanie takie, żeby w ogóle nie było wiadomo, o co chodzi.
No ale najpierw musiał się pojawić pomysł, że w ogóle na przykład Molière.
Scenariusz, proszę.
Najpierw musiał się pojawić pomysł, że Molière. I skąd właśnie akurat jego sztuka?
Bo Molière i Fredro, jeden i drugi, sprawdza się doskonale mimo różnicy czasu, bo przecież gdzie oni tak już odeszli w tą przeszłość, żeby się wydawało, że już nie mają nic do powiedzenia współczesnemu człowiekowi. A czemu widownia wybucha śmiechem i reaguje idealnie? Czyli o czym to przekonuje? Że tak naprawdę najmniej zmienia się sam człowiek. Zmienia się tylko scenografia w życiu. Tak? A człowiek jednak doświadcza tych samych wad, podobnych <laughs> zachowań. I myślę, że ludzie to znajdują w tych naszych przedstawieniach, dlatego przychodzą.
I to jest kluczem wyboru.
I to stąd wybór, tak.
A to przedstawienie, czy jest takie, które Pani by chciała stworzyć i zagrać w nim ze swoimi aktorami
Aha, nie zagrać, tak, no przecież. No to gdzie jakiś dom starców, czy co bym musiała? Nie, zagrać nie. To ja mam wystarczająco dużo pracy przy jakimś tam moderowaniu ich roboty.
przy tworzeniu?
Nie, nie, nie. Natomiast No, nie wiem, nie miałam takich planów, które by były jakby, no nie wiem, tak dalekosiężne, że nie do zrealizowania. Nie mam niczego takiego.
Mhm.
Myślę, że znajdziemy coś, jeszcze nie wiem, co to będzie, <laughs> znajdziemy coś takiego, co też będzie strzelało się w, nie wiem, zainteresowania, czy w to, co reprezentuje współczesny człowiek, najogólniej mówiąc. Coś się znajdzie na pewno.
Na pewno.
Już Moliera nie będziemy zamęczać Skąpiec, tylko jeszcze i damy mu spokój.
I zmiany.
A potem będą poszukiwania. Zapraszam serdecznie. Jak mogę, to tylko powiem, że jesienią dajemy 3 spektakle, to znaczy Zemstę w nowej obsadzie, zmienionej. Mieszczanina szlachcicem to jeszcze we wrześniu, Zemsta w październiku i w listopadzie i w grudniu potem drugi raz, a ile będziemy grać, to ile będą ludzie chcieli <laughs> Skąpiec.
Mhm. I mam jeszcze takie jedno pytanie na kreatywność tak naprawdę.
Też Molière.
Już bardzo krótkie, tutaj nie mierzę czasu. Jest takie utarte. Ciekawa jestem, jak pani tutaj odpowie. Fredro obszedł jezioro, a jezioro zostało przez niego...
<laughs> Ten czasownik niedokonanej formy nie ma. Nie ma. Po prostu są takie czasowniki. Dobrze, że skończyłam filologię polską. Tak jest dziewczyna. No jak tak można Nie ma tej formy po prostu. Nie. Nie ma.
Zgrabnie pani z tego wybrnęła.
Bo by musiało być obeśnięte czy coś, a takiej formy nie ma. Tak?
Dokładnie.
No.
Tym akcentem humorystycznym bardzo dziękuję. Kończymy rozmowę na dzisiaj.
Ja dziękuję też za wyrozumiałość.
Dziękuję za przybycie.
Dziękuję. Zapraszam na jesień.
Państwu dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam na kolejny odcinek Trzech Pytań do.